Cześć, ja jestem Primax i w dzisiejszym odcinku gramy Five Nights at Freddy's Night 2. W końcu doczekaliście się po chyba 6 miesiącach czekania na tę grę.
A słuchawki nie są przypięte, bo nie mamy gdzie. Co za dupnik?
Monty! Dobra, to continue. Ja się boję.
Jesteś dupniczkiem. Kto się boi?
Dobrze, więc jesteśmy, widzowie. Adam też tu jest ze mną. Gówno, ucisz się.
Ja będę udawał, że ja słyszę.
Okej. <laughs> Więc dobra. Dzwoni Phone Guy, czy ja to mogę odebrać? Nie, on sam sobie odbierze. Dobra, light, nie będę marnował energii zbytnio. Mam też trochę katarku.
Hello? Hello?
Nie będę miotował.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Tak, dzień drugi.
A co daje miód?
I won't talk quite as long this time
Nie dajemy miód.
A co on daje?
since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Co daje miód? No ciekawe. <laughs>
No, poza wyciszeniem.
A tam widzicie na kamerce chyba pierwszy raz na tym kamerze, kanale w ogóle.
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place.
Dobra, animatroniki się siedzą. Nie wiem, czy Foxy nie będzie już atakował, ej.
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off
Foxy chyba będzie atakował.
A co on robi?
stage very often.
No biegnie do drzwi mega, mega szybko.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Także ja się tu patrzę i on tu, i on tak biegnie i muszę szybko zamknąć drzwi. A mam na to jakieś w sumie 2 sekundy, czy 3, więc to będzie złe.
I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Ja się zesram.
There are blind
Potwór nie ma.
Bonnie już jest w party roomie.
spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors.
Oj, tu jest oczywiście w Cam 6
So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light.
Kitchen i tam często siedzi Chica. Tak, trochę się cykałem grać w tę grę, nie powiem.
You might only have a few seconds to react.
Fuck, przemieszczają się, przemieszczają się. Jak on już będzie w korytarzu.
Not that you would be in any danger, of course.
Ja pierdolę, on już jest w korytarzu chyba.
I'm not implying that.
Czy mi się przewidziało? Nie.
Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Tak, Pirate Cove. O, w tupcie, on jest przy...
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Ty, on jest blisko. Tak, prosi mnie, żebym sprawdził do Pirate Cove'a.
I guess he doesn't like being watched. I don't know.
Czy tu Foxy'ego, bo będzie biec.
Anyway, I'm sure you have everything under control.
Ej, śpiewa!
Talk to you soon.
Foxy śpiewa. Foxy śpiewał przez chwilę. Tak, bo usłyszał, że o nim Phone Guy gada i śpiewa. Kurde, ja się boję. Spróbujemy dziś dojść do nocy trzeciej. Nie wiem, czy się uda. Ja się ciągle patrzę na light, bo to jest straszne. Grałem trochę w FNAFa 4, nie powiem. I FNAF 4 nie był taki straszny jak jedynka. Ja w jedynce mam jakieś takie... Się czuję niepewnie w jedynce, tak jakoś... I w ogóle czemu to biurko jest po drugiej stronie? Jaki to ma sens? Co ja stoję w...
Pewnie ma krzesło z kółkami. Może. Podjechał, żeby mieć lepszy widok na drzwi i przyciski.
W sumie może. Mów głośniej, bo cię nie będzie słychać na filmie.
Pewnie ma kółka, nie? I podjechał, żeby mieć lepszy na przyciski i ten.
Może, ale nie wiem, trochę to dziwne.
Patrz na tą Pirate Cove.
No.
Robi auto, tak?
O fuck. On jest przy drzwiach.
Czekaj, tak jak najadę, to się nic nie dzieje, nie?
No raczej tak.
Kurde, pulsuje mi zad już. Adam, nie rób tak, proszę cię.
<laughs> Jak się wysrał.
Nie, po prostu mnie potrząsnąłeś. Błagam, nie rób tak.
Wojtek, ja bym te drzwi otworzył dla ciebie, bo 66% baterii i drzwi.
To na szczęście. Co?
Otwórz drzwi.
Dobra. Bonnie se poszedł. Po co ja sprawdzam? Dobra, nie możemy się patrzeć tak długo w kamery. Oni mają taki głośny, straszny jumpscare w tej jedynce, więc...
No.
Ja nie lubię gier horror. Ogólnie, chyba że w Robloxie to kocham.
Fajnie nie.
O, fuck. Gdzie jest Bonnie? Tu. Tak. Chica tu. Freddy chyba w ogóle wychodzi w ostatniej nocy.
A zobacz Pirate Cover.
Znowu mam to coś.
Co to było?
Tak jakby, nie wiem, taki rare screen. Pirate Cove. Ja się boję tych obydwóch dziadów.
Czyli kogo? Ale tutaj jest tylko Bonnie i Chica w tym i Freddy?
No. I Golden Freddy, ale on jest bardzo rzadki.
A co Golden Freddy robi?
Po prostu siedzi w biurze i ci wyskakuje po jakimś czasie. To też jest rare skin. Ja myślałem w ostatnim odcinku, że to jest mega rzadkie, ale to nie jest mega rzadkie. To się często pojawia. Więc no.
Patrzy się w kamery?
Tak. Patrzę się.
Ale jaki to ma sens?
55%. No jaki ma sens? Nie wiem.
To jest tak, jakby się patrzył w szybę wenecką.
Wiem. No po prostu rzadki screen. O, już się nie patrzy, widzisz.
Lustro weneckie.
Czaj, Pirate Cove nie ma. Dobra, nie mogę się tak często patrzeć w kamery, bo już jest 53%. I w ogóle chyba nie zagram w dwójkę i trójkę, chyba będę od razu na czwórkę, bo ją kupiłem dzisiaj. Ale może kiedyś zagram w dwójkę i trójkę.
Nie ma co jak się pochwalić.
No. O szlak. Przemieszcza się. Nie daj się zwieść. Cia, cap. Gdzie jesteś? O szlak. Gdzie on jest? To jest najgorsze, jak nie wiesz, gdzie jest animatronik. Najgorsze, że on teraz... Nie, sprawdzam. Tu jest, w korytarzu. Fuck. Chica się przemieszcza.
Angry Fat Chica się przemieści.
<laughs> Nie mów mi tak, bo i zaraz... Aaaa!
Angry Fat Chica się zaraz tu przemieści.
Co to było?
Gdzie jest Angry Fat Chica? Przecież ona nie wygląda jak kobieta.
O, dzień dobry, Chica. Hi, hi, hi. Dobra.
Drzwi otwórz.
On...
Prąd.
Czemu to jest Nightmare jakby?
Wojtek, prąd się długi.
No ale on stoi pod drzwiami chyba. Co mam zrobić, no? Nie ma go nigdzie na kamerach, więc stoi pod drzwiami. Nie wiem, czy mogę sprawdzić. Czekaj, Chica, bo... Chica się na mnie...
Ej, a w następnych nocach dochodzi Freddy zwykły?
No, tak, chyba w piątej. Ej, otworzyć i sprawdzić?
No nie, to jest zbyt wielkie ryzyko.
Uff. To gdzie on jest? Go nie ma na kamerach. A tu jest. Dobra, Chica się tu patrzy na mnie. <coughs> Ale chyba nie jest tak, że jak otworzę, a on będzie pod drzwiami, to chyba mam chwilę reakcji, żeby znowu zamknąć.
Kum kum. Nie.
Dobra. 1B. O, w dupcie, w dupcie. Tu był. Był, był. Dobra, Chica Cam 7 się na mnie lapi, ale...
To jest dupne to, że oni tak są ciemni, w tych korytarzach prawie ich nie widać.
No.
Uwaga, 2, 7, 4, 2.
Nie wiem, o czym ty gadasz.
4, 2, 4, 2, 7.
Przemieszczają się.
Dobrze miałeś? Była czwarta AM, noc druga.
Chica musi...
Wojtek już jest blisko.
Wiem, a oni właśnie teraz mega atakują. Gdzie oni są? Ja nie wiem, gdzie jest i Chica, i Bonnie. Jak ja teraz zdejmę kamerę i dostanę jumpscare'a.
Ma swój poślad dla uspokojenia.
Ale oni, ich tu nie ma nigdzie.
Jest tam był.
O! Tu jest Bonnie, a Chica?
A czy Angry Fat Chica? Nie ma Angry Fat Chica. Ona pewnie w kuchni. Nie.
Tu, tu. Dobra, 2A, 1B. Ale nie mogę się ciągle patrzeć w kamerki. Bo...
19% czwarta.
Jak pierwszy jumpscare, to ciekawe, jaki będzie pierwszy jumpscare. Czy Freddy, czy Bonnie?
Bonnie.
Właśnie Freddy jak zgasi prąd, to atakuje. No, Bonnie też mi się wydaje. Że Bonnie to były, a właśnie Bonniego się chyba najbardziej cykam.
Bonnie.
Freddy'ego chyba najmniej. Bo on wyskakuje.
Ja się wszystkich cykam tak samo.
Nie, Freddy'ego się najmniej boję, bo on wyskakuje. O!
Co?
Foxy! Foxy się... O, szlag. Gdzie jest ta...
Angry Fat Chica. Kam. 2B.
Fuck. Co?
Nic.
Ja się tak stresuję w Fryderyku 1.
Ja wezmę dla bezpieczeństwa.
Ta, weź, weź, weź. Bo jak ja zobaczę, że on biegnie, to muszę szybko wyprykolić. Za każdym razem jak zdejmę kamerę, jest wielka szansa, że mi ktoś wyskoczy. Piąta jem!
Ding dong!
O, w dupę, w dupę!
On się na ciebie patrzy z takim giga chad.
W dupę!
On się na ciebie patrzy z takim giga chad face.
Wiem. Foxy, teraz możesz na mnie biec. Kto się na mnie tak patrzy?
A słychać, jak on biegnie?
Słychać jak... Nie, dopiero jak wejdę na kamerę, to jest sobie takie, że biegnie tędy i mam dosłownie sekundę na reakcję.
On biegnie lewymi czy prawymi?
Mam 5% prądu!
4. 3.
Chikunia, błagam. Dobra, otworzyć?
No, nie wiem.
Dobra.
Pira!
Fuck. Chikuzdra. 1%! Nie, to jest dead. To jest dead.
0. O nie.
0.
O no!
Adam, chodź tu.
Kto ci wyskoczył?
No, Bonnie, znaczy Freddy, co tak szybko?
Ale to jest pewny...
Jak zgaśnie jego morda w drzwiach. Chodź tu, chodź tu. Jak zgaśnie, chodź tu, bo cię nie widać. Jak zgaśnie jego morda w drzwiach. Błagam, wytrwaj. Ja nie chcę przechodzić tej nocy jeszcze raz. Wytrwaj, błagam. Yes! Yes! Dobra, ludzie.
Noc druga przetrwana. O!
Nie baliśmy się ani trochę.
Ty się możesz nie bać, bo ty nie słyszysz dźwięków.
Ale myśmy odeszli 15.
O, szlak. Trzecia noc już od razu. A tu już na pewno Foxy raszuje.
Ej, Wojtek, w ogóle ja tak w randomowych momentach robię takie coś.
Dobra, jesteśmy w nocy trzeciej. Oni od razu będą atakować już. Dobra, dzień dobry, Fall Guy. Wiem, że w tej nocy ktoś mi wyskoczy. Jestem tego pewien. Chodź tu.
5 nocy u Fryderyka.
Chodź tu, chodź tu. Ty grube udo. Sorry. Dobra. Już się ktoś przemieścił? Chikunia!
Hello, hello.
Pewnie poszła jeść na kanapę.
Jak ona już jest...
Hey, you're doing great. Most people don't last this long.
Czekaj, gdzie ona? Tu pewnie.
I mean,
Tu nie ma Chiki.
Ugryzła cię emotka Giga Chada Sigma
they usually move on to other things by now.
Gdzie jest Chica?
TikToka.
Fuck.
I'm not implying that they died. That's not what I meant.
Angry
Anyway, I better not take up too much of your time. Things start getting real tonight.
Ale to jest twarz Sigma Giga Chad.
Czekaj, czy ja tu widziałem Bonniego?
Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try
Ty, co to jest? Ty, to nie był Bonnie. Czekaj, czy... Gdzie jest Chica?
Była tam. Była na tym kamie.
playing dead.
Na kamie ją widziałeś.
You know, go limp.
Gdzie?
B, A, 4A.
Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead.
Na 100% ją tam widziałem.
Na 100% nie.
Dam se dupę uciąć.
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
No błagam, ja nienawidzę, jak nie wiem, gdzie jest animatronik. To jest największy strach.
Dam se dupę uciąć, że tam była.
I wonder how that would work. Yeah, never mind.
W kuchni jest, w kuchni jest.
Scratch that.
Właśnie, bo ja zapomniałem sprawdzić kuchni.
Best just not to get caught.
A ona jest często w kuchni.
No to nieźle byś sprawdzał kuchnię.
Okay, I'll leave you to it.
Co?
Nieźle byś sprawdził kuchnię.
See you on the flip side.
No ale słychać dźwięki. Foxy. W tej nocy na pewno zaatakuje, ale ja zdążę mu zamknąć drzwi. Chyba, że właśnie się dałem złapać w tym gówno. Chica. Chica jest przy drzwiach blisko drzwi.
A Bonnie dalej śpi, pijany.
No, pijaczek.
Jest dopiero pierwsza AM.
Fuck. Nie wiem zawsze, gdzie to jest to pomieszczenie. Ono jest tuż pod drzwiami.
No.
To, ale nie jest w drzwiach. Jak zniknie, to znaczy... Dobra. Foxy zaś nadal śpiewa. Nie ma jej w drzwiach.
Ja nie widziałem tutaj tej w drzwiach jeszcze.
Kogo?
Chiki Angry Fuck.
To zaraz zobaczysz. Jest w drzwiach.
Szybko mówię, że...
A to jest fajne, bo ona jest w oknie i mogę ją widzieć. A Bonnie to co? Ty jakiś strachopiers w tej nocy. Dobra, to zrobię na szczęście. A tu mogę widzieć, czy Chica jest w drzwiach.
A co to jest to Celebrate?
Nie wiem, celebrytuj, bo to jest pizzeria w końcu.
Ale czy ten plakat dodaje coś?
Cześć. Dobra. Nie. Tylko dodaję to.
Nie słyszę go. A, dźwięk pompki.
Jak klikam na jego nos. Tak. Nie ma jej.
Nie ma Angry Fuck Chica? Poszła z Nikokadem na randewu.
<laughs> Tak, nie jest w korytarzu. Spokojnie, spokojnie. Muszę to przetrwać. A, Pirates Cove. Nie ma.
Pofiand Angry.
A jest w drzwiach. Nie ma? Gdzie wyprykoliła? O, no Boże. Tak. Żre, wyżera za pas.
A zobacz, czy Pirat Cover śpi.
Cześć?
Bo wiesz.
Nie ma jej już. Fuck, przemieszcza się. Bonnie pewnie wstaje. Ze snu godowego. Nie, jest w kamerze chyba.
Sigma Giga Chat cię ugryzł w ucho.
Słyszałem. Słyszałem? Okej. Jest bezpiecznie. Nikogo nie ma, ale mam już 59. <laughs> O kurczę, sorry. Adam, przybliż się trochę. Co ty się na mnie patrzysz?
Nic.
Dobra. Znowu śpiewa. A, <laughs> jesteś dziadem!
Wojtek, szpiki ci wyleciały na twarz.
Serio.
Szpiki ci tak nosem wyleciały na twarz.
Okej, nie skomentuję.
Co za debil.
Jest teraz pierwszy dzień wakacji, więc pozdrawiamy widzowie! Pozdrawiamy! Daj.
Tak. Według mnie oficjalnie zaczęli.
Fuck, śmieje się coś mi tu. Golden Freddy jakby.
A może to ten Angry Fat Chick?
Co ty masz z tym Angry Fat Chick?
Nie wiem, jak nie potrafię wymyślić, to mówię Angry Fat Chick.
Co to?
Foxy.
Nie mam... Gdzie jest Freddy?
Nie było go. Nie robi.
Czemu Freddy'ego nie ma? Co jest?
On ci zaraz wyskoczy.
Co? Freddy też wychodzi? Kiedy? Kiedy Freddy wychodzi w grze, co? Przecież on tylko na koniec
Frydyk.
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 Frydyk mnie straszy mnie.
No i troszkę.
Ej, ale jak przejdziemy tą noc, to już jest koniec.
Nie.
Fuck. Tak.
To pogramy poza
A później w kolejnym odcinku już będzie czwarta i piąta noc. Ja piątej nie przejdę, tam Fryderyki szaleją.
A no są nie jest.
Tu jest Chica. Co? Boże! Kto to jest?
Freddy.
Pewnie tak. O fuck. O fuck. Bonnie.
Czemu on stoi z taką twarzą taką?
Nie wiem, ale ja się tak nigdy nie skupiałem. Ale Freddy chyba nie wyskakuje w takiej wcześniej nocy.
Wojtek, obszczałem galotki.
Serio? Głodna, gruba... Gdzie jesteś?
Wojtek, ja bym na Bonnie zważał.
Tu jest.
Ja bym zważał na Bonnie.
Tak, bo właśnie jest w drzwiach. Nie? Chica jest w drzwiach. Nikt nie jest w drzwiach.
Bonnie jest w drzwiach, mówię.
Nie.
Tak.
Nie jest. Chyba jest w kuchni Chicunia. Ej, Foxy! Kolego, kolego, ty mi się tu...
4 animatrony na ciebie lecą. Co robisz?
Słyszę, jak się Fox śmieje ten. Tu jest Chica?
Ej, w ogóle
Idź stąd.
w jakim miejscu są drzwi na prąd? Kto wymyślił drzwi na prąd?
Jakie drzwi na prąd?
No to są drzwi na prąd.
Dobra, jak tak gadamy, to nie jest aż tak scary.
Jakby imagine mieć drzwi na prąd. A jakbyś miał być sam w domu i nikt
Za każdym zdjęciem kamery muszę sprawdzić.
A co jakbyś miał być sam w domu? Odważyłbyś się grać w to? Jakbyś był sam w domu i nawet babci nie ma nikogo?
Czemu nie?
Tak w sumie nikogo nie ma?
Tak. Adam, ty, to nie jest takie straszne z swojej perspektywy, ty nie masz słuchawek, a tu dźwięki dodają największy
No i dlatego się pytam, czy byś się odważył.
Tak.
Dobra, Chica tu.
Jakbyś na przykład, nie wiem.
Tu ten, a...
A jakbyś był właśnie w takim jakimś miejscu jakby zaginionym? W takim coś w tym stylu, jakbyś siedział w podobnym budynku? W podobnym miejscu?
Aha, no to tak, ja myślałem, że grać w to.
No tak, grałbyś. Jakbyś grał w takim prawie samym miejscu, też w takiej pizzerii. Też byś siedział tak przy takim biurku.
Dziwne zadanie pytanie.
I to by wyglądało tak samo. Czy byś się bał grać, czy nie?
No tak, bo bym ogólnie bał się przebywać w tym budynku. Gdzie jest ta Chica gruba? Tu jest.
Ona pewnie wyżera duplika.
Ja to tak szybko robię, szybko jak ciap.
20%.
Wiem.
A co ci zużywa 2% energii?
2% energii?
No wiatrak, nie? To wyłączaj.
Nie da się. Bo nie jest w drzwiach. Już się tak nie boję jak na pierwszym odcinku. Dajcie tutaj flipę.
O nie!
O nie, Foxy wybiega. Dajcie tutaj szybko screena, jak się wystraszyłem w pierwszym odcinku.
Nikt nie.
Tak. Właśnie mieliście screena. Dobra.
Pewnie nie. Pewnie o tym zapomnę.
Nie zapomnę.
No, biegnie ten Fazbear.
Fazbear.
Znaczy, no, Freddy tu. No znaczy, no, Fox już.
Nie biegnie. Gdzie jest ten? Ty, bo 10%.
Ej, ale w ogóle co ugryzło w tym Bite of 87?
Czekaj. Nie wiadomo.
Nie wiadomo?
Chyba Mangle albo Chica.
Mangle to jest ten taki rozwalony.
Tu jest Bonnie.
A włącz Pirate Cover.
Ty, Chicunia, Chicunia.
Wojtek, Pirate Cover, szybko.
Pirates Cove?
No.
On tu biegł. Ja pierdzielę, się teraz boję tego Pirates Cove. I to tak na maksa. Gdzie jest Hungry Fat Chica? Adam, chodź tu, chodź tu. On biegnie. Nie biegnie. Adam, chodź tu!
No chwila, tylko ustawię swoje imię tutaj.
Gdzie jest Bonnie? Przestań się mi śmiać. Tu jest Bonnie. Jeszcze gdzie jest Chicunia? What the fuck?
Co?
Czemu grała jakaś muzyka w kuchni?
Wojtek, zamiast W masz teraz A na tablicy.
O kurde! Jest 5 AM. Adam, chodź tu. Ale czemu Fazbear wyszedł? Dobra, nie.
A prawe drzwi, prawe drzwi. W prawe drzwi.
Nie, on tu się pojawia.
Ciekawe, kiedy przyjdzie.
Ej, mega długo się nie pojawia.
Może są szanse.
No może. Jest! Jest Adam! Ludzie, przeszliśmy! Noc...
Totalnie się nie baliśmy.
Totalnie, nie wyskoczyło aż przez dwa odcinki, ludzie, to jest mega. Czwartej nocy już nie zrobię, bo ją zostawiam na kolejny film. Czekaj, bo żeby wyjść to... Jak ja mam wyjść do menu? Bo ja właśnie nigdy...
Escape. Chyba nagrywamy wszystko naraz, maraton. Wojtek, wszystko naraz, tak.
Nie. Nie, bo ja nie mogę takich długich filmów. Więc ludzie, my wam dziękujemy, Adam, przybliż się tu, bo ja cię nie popycham tutaj bez powodu.
I teraz ci tak to nie zapisuję.
Więc co, ludzie, ja i Adam wam dziękujemy, nic mi nie wyskoczyło. Jeszcze nagram odcinek z Five Nights at Freddy's, jak Adam nie będzie.
Program został zażegnany. W tym tygodniu pojawi się następny odcinek, więc streszczę pożegnanie i powiem do widzenia.
W tym tygodniu nie. Do widzenia.